Aktor to dość specyficzna profesja i z reguły uprawia się ją nieco dłużej niż inne, bardziej typowe zawody, takie jak nauczyciel, urzędnik czy policjant. Zdarzają się wyjątki, bo na przykład Marek Kondrat, fantastyczny aktor, który mógłby wystąpić w jeszcze wielu wartościowych filmach, wycofał się przed sześćdziesiątką. Ale to odosobniony przypadek. Większość aktorów pojawia się przed kamerami do czasu, gdy otrzymują interesujące propozycje i pozwala im na to zdrowie. Dlatego aktywność zawodowa na poziomie pięćdziesięciu czy nawet sześćdziesięciu lat to nic niezwykłego. Ale w tym materiale przedstawię wam dziesięciu aktorów, którzy pracowali dłużej niż część z nas w ogóle przeżyje. Zaczniemy od jedynej w tym zestawieniu Polki, czyli Danuty Szaflarskiej. Aktorki urodzonej szóstego lutego tysiąc dziewięćset piętnastego roku, czyli w czasach, kiedy Polska formalnie nie istniała. Szaflarska przyszła na świat na terenie zaboru austro-węgierskiego. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku ukończyła Państwowy Instytut Sztuki Teatralnej w Warszawie i szybko zadebiutowała na scenie. Miało to miejsce dokładnie czternastego września, a więc dwa tygodnie po ataku Niemiec na Polskę. Trudno wyobrazić sobie cięższe realia na wejście w dorosłość i rozpoczęcie kariery aktorskiej. W kolejnych latach grała w teatrach konspiracyjnych i wzięła udział w Powstaniu Warszawskim. Z wiadomych powodów przed kamerą mogła wystąpić dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku otrzymała jedną z głównych ról w słynnych Zakazanych piosenkach. Po raz ostatni na ekranie mogliśmy ją zobaczyć dokładnie sześćdziesiąt dziewięć lat później w filmie Moja matka i inni wariaci z rodziny. Miała wówczas równo sto lat.
Por nélkül nem lehet nekimenni egy háborúnak.
Gdyby zdrowie pozwoliło, prawdopodobnie grałaby jeszcze dłużej, ale niestety zmarła dziewiętnastego lutego dwa lata później. A więc debiut w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym, ostatni występ w dwa tysiące piętnastym.
Can't you understand me? I said I wanted to see Rob. That is Rob. I am Alan. You are Mel. This is a door. Use it.
Carl Reiner, amerykański komik, aktor, reżyser i scenarzysta. Niestety zmarł w czerwcu zeszłego roku, ale pozostawał aktywny do końca, a jego kariera filmowa trwała dokładnie siedemdziesiąt dwa lata. Zadebiutował w serialu The Fashion Story z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, a po raz ostatni pojawił się na ekranie w roku dwa tysiące dwudziestym w home movie The Princess Bride. Miał wówczas dziewięćdziesiąt osiem lat. Możecie go też kojarzyć z serii Oceans, gdzie wcielił się w postać Sola Bluma.
My doctor says I need vitamins.
W dwa tysiące osiemnastym roku został najstarszym człowiekiem w historii nominowanym do nagrody Emmy. Eva Marie Saint, amerykańska aktorka licząca sobie aktualnie dziewięćdziesiąt siedem lat. Na ekranie zadebiutowała w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym w telewizyjnej adaptacji Opowieści wigilijnej. Na pierwszy film kinowy musiała poczekać siedem lat, ale był to wymarzony występ. Nie dość, że jej ekranowym partnerem był Marlon Brando, to za debiut Saint otrzymała Oscara dla najlepszej aktorki drugoplanowej.
Betty White, amerykańska aktorka i generalnie rzecz biorąc osobowość telewizyjna. Mimo że ma już dziewięćdziesiąt dziewięć lat, wciąż pojawia się na ekranie. Ma na koncie osiem nagród Emmy, trzy American Comedy Awards, trzy Screen Actors Guild, jedną Grammy oraz własną gwiazdę w Hollywood Walk of Fame. Karierę rozpoczęła pod koniec lat trzydziestych i początkowo przyjmowała wszystkie role, ale przełomowym momentem był serial Life with Elizabeth, który sama wyprodukowała i zagrała w nim główną rolę. Największą sławę przyniósł jej jednak sitcom The Golden Girls. Trzeba przyznać, że mimo prawie setki na karku wciąż odznacza się błyskotliwym poczuciem humoru i energią, której mogłoby jej pozazdrościć wielu młodszych kolegów z branży.
They changed it at Ellis Island when I was there two weeks ago on a bingo cruise.
Mister Bell?
Ding dong, you're not wrong.
This way, please.
Leslie Phillips. Debiut jeszcze przed drugą wojną światową w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym. Ostatni występ na ekranie w dwa tysiące dwunastym, czyli siedemdziesiąt cztery lata później. Jest najstarszym żyjącym nieamerykańskim aktorem w zestawieniu, znanym przede wszystkim z brytyjskiego serialu Carry On oraz filmu Doctor in the House. No i udzielił głosu Tiarze Przydziału w Harrym Potterze.
Hmm, difficult, very difficult.
Aktualnie Phillips jest na zasłużonej emeryturze. Ma dziewięćdziesiąt siedem lat.
I suppose you think you're going to see the bleeding titles now.
Sir Michael Caine, brytyjski aktor, który zadebiutował przed kamerą w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym i do dziś wystąpił w ponad stu filmach. Jest to jedyny obok Jacka Nicholsona aktor, który był nominowany do Oscara w każdym dziesięcioleciu od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do dwa tysiące dziesiątego roku. Ostatecznie zdobył dwie statuetki. Pierwszą w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku za występ w Hannah i jej siostry, a drugą w dwutysięcznym za Wbrew regułom. Mimo blisko dziewięćdziesięciu lat na karku wciąż występuje w naprawdę dużych produkcjach i nie są to poboczne, symboliczne role. W zeszłym roku mogliśmy go oglądać w Tenet Christophera Nolana, a wszystko wskazuje na to, że Caine nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, bo w planach są już kolejne premiery z jego udziałem. Na chwilę obecną jego przygoda z aktorstwem trwa siedemdziesiąt pięć lat.
To clarify, I insisted and your first officer was good enough to accommodate me.
Norman Lloyd, prawdziwa legenda branży filmowej. Aktor, reżyser i producent. Niestety już nieżyjący. Zmarł jedenastego maja tego roku w wieku stu sześciu lat. Debiut zaliczył w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w filmie Ulice Nowego Jorku, a po raz ostatni na ekranie pojawił się blisko osiemdziesiąt lat później w komedii Wykolejona. Grał u Alfreda Hitchcocka, u Charlie'ego Chaplina, Martina Scorsese, wystąpił w Star Treku, Stowarzyszeniu Umarłych Poetów i pozostawał aktywny zawodowo przez siedemdziesiąt sześć lat.
I said leave, Mister Keating.
So closely allied to the sex instinct.
Angela Lansbury, urodzona w Wielkiej Brytanii aktorka, która ma w tym momencie dziewięćdziesiąt sześć lat. Debiut zaliczyła jeszcze podczas drugiej wojny światowej w filmie Gasnący płomień i od razu otrzymała nominację do Oscara. Podobnie jak za drugi film Portret Doriana Graya z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Oczywiście nie jest tak aktywna jak w swoich najlepszych latach, ale wciąż pojawia się na wielkim ekranie oraz w teatrze. W dwa tysiące osiemnastym roku mogliśmy ją zobaczyć chociażby w kontynuacji Mary Poppins oraz świątecznym filmie Buttons z Dickiem Van Dyke'em. Równie wiekowym aktorem, zaledwie rok młodszym od Angeli, która szesnastego października obchodziła swoje dziewięćdziesiąte szóste urodziny.
You most certainly do.
June Lockhart, dziewięćdziesiąt sześć lat i wciąż aktywna w zawodzie. Podobnie jak Eva Marie Saint rozpoczęła karierę w ekranizacji opowieści wigilijnej, z tym, że blisko dekadę wcześniej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wcieliła się w Belindę Cratchit. Największą sławę przyniosła jej rola Ruth Martin w serialu Lassie z lat pięćdziesiątych, więc nie jest to gwiazda rozpoznawalna dla naszego pokolenia. Ale jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się na ekranie, a w dwa tysiące dziewiętnastym udzieliła głosu w bajce Bongi Bear and the Kingdom of Rhythm. Jeżeli założymy, że wciąż nie przeszła na definitywną emeryturę, to jej kariera trwa nieprzerwanie od osiemdziesięciu trzech lat.
Wie denken Sie zum Beispiel über Glück?
Das kenne ich leider nur aus Romanen.
Johannes Heesters, nieżyjący już niestety holenderski aktor i piosenkarz, obecny w produkcjach filmowych i telewizyjnych przez osiemdziesiąt siedem lat. Niekwestionowany lider niniejszego zestawienia. Przyszedł na świat piątego grudnia roku tysiąc dziewięćset trzeciego. W mniej więcej tym samym czasie udało się przeprowadzić pierwszą transmisję radiową między Stanami Zjednoczonymi a Wielką Brytanią, założono klub piłkarski Atletico Madryt, w Londynie powstała pierwsza budka telefoniczna, a Adolf Hitler obchodził czternaste urodziny. Przed kamerami zadebiutował w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, a jego kariera trwała nieprzerwanie do roku dwa tysiące ósmego. To właśnie wtedy w wieku stu pięciu lat po raz ostatni pojawił się na planie filmowym, mimo że z powodu jaskry i zwyrodnienia plamki żółtej był praktycznie niewidomy. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie fakt, że w dwa tysiące ósmym roku powstał film z facetem, który debiutował kilka miesięcy po śmierci Lenina, jest naprawdę niesamowity. Praca w takim wieku raczej nie wynika z potrzeb finansowych, tylko świadczy o prawdziwej pasji do tego zawodu. Wypada tylko pogratulować zdrowia i samozaparcia. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.